Pewnie już wszyscy, nie? Zmęczeni? A chcecie się jeszcze powygłupiać? Bo wiecie co, jak wiecie, zawsze mówię, że z publiczności robię piątą część zespołu Weekend, bo ja nie wiem, czy to by było fajne, gdybym ja wszedł na tą scenę, tylko mielibyście się na mnie gapić i co mu robić, co ja chcę. Ale jak właśnie my tworzymy ten koncert wspólnie, to jest dopiero fajne. I ja mam taki pomysł. Słucham cię. No, ale ty nie śpiewaj.
Powygłupiać się to można na waleta do jeziora.
Ja zapomniałem was przeprosić, bo ja nigdy nie wiem, co Bernard powie. No. On czasami... Chcecie się przekonać, że on jest nieobliczalny? Na przykład, a weźcie poproście, żeby Bernard zaśpiewał piosenkę, no. Bernard.
Dobra, to tutaj takie fajne dziewczyny stoją, to może dla was zapodam jakiś kawałek. <laughs> Tylko jedno w głowie ma. Wódki 100 gram jakiego koksu, no co wy, zwariowali?
Oddaj ten mikrofon. Mówiłem, że ja nie wiem, co on zrobi, no. A jakiego koksu? Mój tata kiedyś 3 tony na zimę kupił, wszystko spalił, ja nie wiem. Co to dziwnego, że koks ludzie kupują, no. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, to ja się chcę z wami powydurniać, mam taką piosenkę i pomyślałem sobie tak, nie będę w ogóle śpiewał zwrotki, tylko będę was zaczepiał. Ja was zaczepiam, wy odpowiadacie, dobra? No co, tak czy nie? Kocham jej oczy, ale będzie muciło teraz. To muszą być dłonie nad głową, naprawdę wszystkie. Kocham jej oczy, one mnie przenikają, złociste piegi na twarzy jej. Lubię jej włosy, kiedy mnie oplatają i najważniejsze, też lubi mnie. Ajej, jej, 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 jej. W słuchawkach to ja was nie będę słyszał. Gotowi? Hej, jej, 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 jej. Aje, je, yo. Aje, o. Aje. I said yeah, yeah. I said yeah, yo. Teraz ogień. O, teraz wy. Dobra, łapy w górę! Kocham jej oczy, one mnie przenikają, złociste piegi na twarzy jej. Lubię jej włosy, kiedy mnie oplatają i najważniejsze, też lubi mnie.
Gotowe? Aj, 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 aj. Rysiu! Ha! Łapy w górę, w górę! Cały czas was obserwuję. Naprawdę. Aj, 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 aj. Dobre, ty. W górę!
Kocham jej oczy, one mnie przenikają, złociste bieli na twarzy jej. Lubię jej włosy, kiedy mnie oplatają i najważniejsze, też lubi mnie.
Ajej, aj, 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 aj. Łapy do góry, hop, hop. Łapy do góry, niech walą się mury, hej. Łapy do góry, niech walą się mury, hej.
Ajej, aj, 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 aj.
O, kocham jej oczy, kocham jej oczy, bo kocham jej oczy, bo aj, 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 aj. I to się nazywa wariactwo, nie? My się z wami powoli chyba będziemy już żegnali.